Ja się żadnego meczu nie obawiam, na pewno szanujemy każdego rywala, niezależnie czy to jest Ursus L K S, czy jakieś drużyny z dołu tabeli. Z każdym jest bardzo ciężko wygrać i w każdym mecz trzeba włożyć sto procent nie tylko umiejętności, ale przede wszystkim, przede wszystkim zaangażowania, żeby osiągnąć korzystny wynik. Trudno powiedzieć, nie można tak jednoznacznie ocenić, czy dobrze, czy źle się stało. Na pewno wszystko ma swoje plusy i minusy. Wiadomo, że głównym celem zespołu jest awans do, do, do wyższej ligi i, i, i na tym się skupiamy, ale prawda jest taka, że chcieliśmy grać w tym pucharze jak najdłużej. Chcieliśmy dać szansę zawodnikom, którzy do tej pory mniej grali i rzeczywiście tak było. Graliśmy pięcioma czy sześcioma zawodnikami, którzy do tej pory grali mniej, ale jak to właśnie pokazuje Puchar Polski, gdzie, gdzie często tak bywa, że zespoły z niższych lig wygrywają z zespołami grającymi gdzieś tam wyżej. No, no tak w tym meczu było i mimo że mieliśmy jakieś swoje szanse i, i, i niestety nie wykorzystaliśmy ich, przeciwnik, przeciwnik nas zaskoczył rzutem wolnym, dowiózł ten wynik do końca. Nerwowo było w tym meczu, sporo się nabiegaliśmy, grając szczególnie tam w dziesięciu, w dziewięciu. I no nie udało się odwrócić losów tego, tego meczu, bardzo tego żałuję i, i już to przed chwilą mówiliśmy z zespołem, jakie tam błędy popełniliśmy, ale życie toczy się dalej i teraz skupiamy się od dzisiaj już tylko na tym meczu sobotnim z L K S-em. No, szczerze mówiąc, mamy sporo różnych kontuzji, urazów. Nie grali Aleks Dubina i Przemek Śliwiński w tym meczu, oni, oni mają lekkie urazy. Wolski nie grał, ponieważ jest chory i, i, i to już choroba dosyć długo jego ciągnie się. No, no po wczorajszym meczu chory jest też Maciek Świdzikowski, dzisiaj nie trenuje. Także no mamy tutaj sporo problemów kadrowych na ten mecz i, i no zobaczymy, jak to będzie w sobotę.